Cześć, dzień dobry, witamy Was serdecznie w szóstym już odcinku drugiej serii naszego podcastu Leader and Team Empowerment i dzisiaj też będziemy rozmawiać o liderce, ale troszkę z innej perspektywy, dlatego że nagrywamy ten odcinek przed świętami i słuchajcie, w zeszłym roku z Karoliną praktycznie ledwo słaniałyśmy się na nogach, tyle miałyśmy tej pracy, ale okazuje się, że jeżeli dotrudnisz do zespołu trochę osób, dobrze przeprowadzisz tę rekrutację, to może się tak zdarzyć, a nawet się zdarzyło, że w tym roku jesteśmy całkiem spokojne, jeśli chodzi o zadania. Karolino, jak to się stało?
Nie wiem, no nie zadawaj mi takiego pytania, bo mi od razu przychodzą głupie odpowiedzi do głowy i może mi się coś wyrwać.
<laughs>
Ale nie, rzeczywiście jest tak, że no cóż, zatrudnienie zespołu, nawet jednej osoby do pomocy, kiedy masz natłok tych działań swoich w firmie i nie tylko, bo o okazji, o której mówisz w tej chwili, czyli przy okazji świąt jeszcze jest dookoła mnóstwo innych rzeczy do zrobienia, prezenty, wigilie do przygotowania i inne ciekawe tematy, to jak zatrudnisz chociaż jedną osobę, nawet na kilka godzin, to już możesz uwolnić mnóstwo czasu, nie? Więc warto sobie tutaj odpowiedzieć na to pytanie, bo tak myślę, wiesz, my mówimy o temacie rekrutacji do pomocy przed, no, jesteśmy tuż przed świętami. Sobie myślę, że to jest, kurczę, zdecydowanie za późno, żeby w ogóle kogokolwiek zatrudniać, bo może to przysporzyć więcej stresu niż jakiejkolwiek takiej realnej korzyści.
Tak, ja też tak myślę, że do tego rekrutowania to my przychodzimy, kiedy będziemy się czuły gotowe, nie? Kiedy już po prostu <laughs> tak
Nie ma takiego momentu, kiedy człowiek się czuje gotowy do czegokolwiek.
ułożymy sobie procesy, ja sobie wszystko poukładam, ja zarobię na tę moją pomoc, na to moje wsparcie i dopiero wtedy będę się brała za rekrutowanie. I to jest jeden z największych błędów, jeśli chodzi właśnie o proces rekrutacji, bo rekrutować kogokolwiek, czy to asystentkę, czy zespół, czy podwykonawcę, należy wtedy, kiedy my absolutnie nie jesteśmy jeszcze gotowe i kiedy nas jeszcze nie zasypało po kokardę, bo wtedy już jest zwyczajnie za późno.
Czy ja sobie myślę, że przede wszystkim to jest tak, że proces rekrutacji może zająć bardzo dużo czasu. Z tego względu, że wiesz, możesz mieć mnóstwo szczęścia i znaleźć osobę w przeciągu tygodnia, dwóch czy nawet kilku godzin i będzie wszystko super, ale może być też tak, że ten proces potrwa nawet kilka miesięcy. Ja pamiętam, jak zatrudniałam pierwszą asystentkę, no to był jakiś rok, półtora po tym, jak zaczęłam prowadzić działalność i ten proces rekrutacyjny u mnie wtedy trwał 3 miesiące. Więc jak teraz sobie pomyślimy, że wiesz, ja bym chciała w tym momencie teraz zatrudnić, tak, końcówka listopada, grudzień, zatrudnić kogoś do pomocy, no to to jest, wiesz, nie masz możliwości przetestowania, tak jak powiedziałam na samym początku, no przede wszystkim to ci przysporzy
Grudzień.
Mhm.
więcej stresu, nie? I tak jak mówisz, no warto, znaczy warto, ja kiedyś usłyszałam od mojej mentorki, że zatrudnić trzeba, tak jak mówisz, właśnie wtedy, kiedy człowiek jeszcze nie jest na to w 100% gotowy, ale tak wielopoziomowo.
Mhm.
Z jednej strony nie jest gotowy, bo nie ma tylu zadań. Tak fizycznie, realnie nie ma tylu rzeczy, z którymi by sobie sam nie poradził, ale warto myśleć perspektywicznie, strategicznie, że w momencie, kiedy ta działalność, ta firma się rozkręci, no to ty możesz zwyczajnie nie mieć kiedy tych teczek załadować, nie?
Mhm. Ja pamiętam, że jak ja rekrutowałam pierwszą asystentkę do swojego teamu, to też było tak mniej więcej z rok po założeniu firmy, co po pierwsze nie byłam na to gotowa, po drugie ja się zwyczajnie nie mogłam zdecydować i na okres próbny wzięłam wtedy 3 dziewczyny na okres miesiąca, no, żeby przetestować, czy mi się w ogóle któreś sprawdzi, bo najgorsze było to, że okazało się, że one się wszystkie <laughs> sprawdziły po tym miesiącu.
O, ja też tak miałam. No.
I tak, i ja wtedy przyznam Ci, że przez pewien czas ciągnęłam ze wszystkimi trzema.
Komu to odmówić teraz?
Nie były to duże pakiety, bo to było maksymalnie 10 godzin, ale mimo wszystko, no, od 0 do 3 asystentek to nagle mi się zrobiło, że ja nawet nie wiedziałam, której, co ja mam w sumie delegować. I to jest, myślę, jedno z tych wyzwań, z którymi też się mierzą przedsiębiorczynie, że kiedy my zaczynamy rekrutować, to my na przykład nie mamy sprecyzowanych tych oczekiwań, czego my tak naprawdę chcemy, co my chcemy oddelegować i tak naprawdę kogo w takim razie potrzebujemy, osoby o jakich kompetencjach, czy ona ma być bardziej taka empatyczna do obsługi klienta, czy bardziej techniczna, bo będzie robiła takie rzeczy w back-office, no i jaka ta osoba w ogóle jest. Więc to jest mnóstwo czynników, na które my nie zwracamy uwagi, zwłaszcza przy naszej pierwszej rekrutacji, a które jednak trzeba by wziąć pod uwagę, zwłaszcza kiedy, tak jak mówimy teraz, jeszcze rekrutujemy na szybko, po łebkach i można łatwo się po prostu wkopać.
Tak, i jest jeszcze, wiesz, kwestia tego, że jak nigdy wcześniej się nie pracowało z żadną osobą, nigdy wcześniej nie miałeś żadnego członka zespołu, żadnej asystentki, no to po pierwsze możesz nie wiedzieć, oczywiście, ale po drugie może się pojawić taka blokada mentalna, nie?
Mhm.
Czyli znowu control freak na przykład, nie?
Mhm.
Że ja chcę tę osobę, wiesz, skontrolować, sprawdzić, zobaczyć. Ja ostatnio miałam taką dyskusję w jednym z mediów społecznościowych na temat tego, że my jako przedsiębiorczynie chcemy na samym początku działalności nauczyć się absolutnie wszystkiego robić sama, nie? No i tak się zastanawiałam nad tym, bo rzeczywiście ja pamiętam, że ja miałam takie podejście do tego, nie?
Mhm.
Że ja chcę wszystko sama, bo ja chcę wiedzieć jak, po to, żeby potem jak komuś oddeleguję, żebym mogła tę osobę skontrolować, nie? No i dzisiaj po ósmy rok mojej działalności zaczyna teraz jako przedsiębiorczyni, wystartuję w styczniu, to ja mam zupełnie inne podejście, nie?
Mhm.
Że ja nie muszę absolutnie w ogóle wiedzieć tego, co wiedzą wszyscy specjaliści, wręcz byłoby to niewskazane, ale muszę wiedzieć, kogo ja chcę zatrudnić, nie? Czyli jakie wsparcie jest mi potrzebne i myślę, że to jest jeden z tych elementów, które warto wziąć pod uwagę i które warto, to są te pytania, na które warto sobie odpowiedzieć na samym początku, nie? Czyli kogo ja tak realnie potrzebuję, nie? Czy tak jak mówisz, czy potrzebuję takiej executive assistant, czy ja potrzebuję asystentki personalnej, czy ja potrzebuję bardziej copywriterki, czy ja potrzebuję, nie wiem, montażysty. Możliwości jest mnóstwo, nie? No, jeśli chodzi o wsparcie we własnym biznesie, no to sama wiesz, że jest tych możliwości no multum, nie?
Mhm.
Że tak naprawdę możesz mieć każdego. Już nawet znalezienie księgowej, zatrudnienie księgowej to też jest jakiś tam poziom delegowania, nie?
<laughs> No i to jeszcze jakby z jednej strony te kompetencje takie twarde, nie? Ale jeszcze musimy się zastanowić, jakiego człowieka my potrzebujemy, żeby nam się dobrze z nim pracowało, bo ja na przykład potrzebuję takiej osoby i dostrzegam to już po tych kilku latach na swoim, że nawet jak mam asystentkę, to to nie może być taka asystentka, która biernie ode mnie przyjmuje zadania i czeka, aż coś jej zlecę, tylko ona musi dopytywać.
Mhm.
I powiem Ci, że zajęło mi kilka lat znalezienie takiej osoby, która sama zaczęła wymyślać, co my jeszcze możemy zrobić i jest taka proaktywna, bo to jest jedno z takich haseł, które się często pojawia w rekrutacji.
Mhm.
Szukamy osoby proaktywnej, ale okej, miałam taką dyskusję zresztą dzisiaj z moim mężem, jak jechaliśmy samochodem, on zatrudniał nową osobę i mówi do tej osoby, mówi mi, że coś z tą osobą mu nie gra, bo on by chciał, żeby ona była proaktywna, żeby ona wychodziła i sama proponowała, jak może usprawnić te swoje zadania.
Mhm.
Ja mówię, okej, ale czy ty jej to powiedziałeś po pierwsze, a po drugie, czy tak, i poza tym ona pracuje kilka tygodni.
Mhm. Komunikacja znowu.
Może ona jeszcze nie czuje się na tyle pewnie w tych zadaniach, które realizuje, żeby już coś proponować więcej, nie?
Mhm.
I ja tak długo wychodziłam z takiego założenia, natomiast te asystentki, które do mnie trafiały, one oczekiwały konkretnych instrukcji. A teraz mam asystentkę, z którą pracuję już drugi miesiąc i ona sama do mnie przychodzi i mówi: Aga, a może byśmy rozwinęły newsletter? Ja wezmę na siebie ten projekt i ci coś zaproponuję.
Mhm.
I ona do mnie już przyszła z gotowym pierwszym mailem na podstawie moich postów na Instagramie. Słuchaj, ja tak patrzę, kurczę, no jakbym ja to naprawdę napisała i byłam w takim szoku i mówię, to jest wreszcie ta osoba, która dokładnie wpasowała się w to, czego ja potrzebuję, ale zajęło mi to dobre 3 lata.
Mhm. Znaczy ty możesz, wiesz, ty możesz nie wiedzieć, czego potrzebujesz, to jest jedna rzecz.
Tak.
Druga rzecz to są jeszcze poziomy delegowania, nie? Bo możemy oddelegować tak naprawdę, a w zasadzie zlecić zadanie, nie?
Mhm.
Gdzie wiesz, zlecamy danej osobie, nie wiem, na przykład napisanie tekstu i ta osoba ten tekst pisze i to jest wszystko.
Mhm.
Ty odbierasz tekst, sprawdzasz, publikujesz, robisz, nie wiem. Ale możemy też oddelegować cały jakiś konkretny obszar i wtedy ta osoba, która to dostaje, ty jej oddelegowujesz jakiś obszar działania, ona czuje się za niego odpowiedzialna, nie?
Mhm.
Czyli znowu delegujemy cały taki pakiet, nie?
Mhm.
W przypadku delegowania, wiesz, mówimy o delegowaniu kompetencji, mówimy o delegowaniu, o różnych levelach delegowania jakby, nie? Ja tutaj mam na myśli właśnie ten, że wiesz, że oddelegowując komuś jakiś obszar działania, ty tak naprawdę przestajesz o nim myśleć, nie?
Mhm.
I też nie każdy przedsiębiorca jest gotowy na to, żeby nie kontrolować tej osoby, której podzleca te rzeczy, tylko przyjmować, że ona zrobi to lepiej od niego, nie?
Mhm.
I myślę, że to jest też dobry punkt wyjścia do tego, żeby, wiesz, żeby w ogóle zastanowić się nad tym, czego ja potrzebuję. Czy ja mam tak dużą potrzebę kontroli, że wiesz, że samo zlecanie zadań i potem kontrola, sprawdzanie i tak dalej, na początku to się sprawdza, nie?
Mhm.
Bo też uczy tego przedsiębiorcę delegowania. Więc czy to jest ten level, czy może ja chcę coś oddelegować i mieć to z głowy?
Mhm.
Nie wiem, nagrywam podcast, oddaję ten podcast specjaliście i on się magicznie za tydzień czy za dwa pojawia na mojej platformie, nie? No wiadomo, że to nie jest magia, tylko to jest praca wielu osób po drodze.
Mhm.
Ale jednak no, ja jako przedsiębiorca mam zdjęty z głowy cały ten, wiesz, cały ten galimatias związany właśnie z wszystkimi innymi czynnościami, nie? Więc tutaj to też jest kwestia potrzeb, nie? Jakie my mamy potrzeby jako przedsiębiorca, jak to czujemy, bo ja rozumiem, że osoba, która po raz pierwszy zatrudnia, która po raz pierwszy rekrutuje członka zespołu, która po raz pierwszy podzleca, może mieć obawy, musi się tego nauczyć, nie?
Mhm. Mhm.
Wiesz, no gdzieś tam to nie jest tak, że wszyscy się rodzą urodzonymi delegaczami, mogę tak powiedzieć.
<laughs>
<laughs> W każdym razie mają te skille tak, mają te skille takie, że wiesz, że potrafią delegować, nie?
Podzlecaczami.
No nie. I ja na przykład bardzo mocno ceniłam sobie, kiedy przychodziły do mnie, tak jak mówisz, ty mówisz o asystentkach w tej chwili, nie? Kiedy przychodziły do mnie takie osoby jak właśnie twoja ostatnia asystentka, które doskonale wiedziały, co mogą zaoferować, nie?
Mhm.
Ja nie musiałam prowadzić asystentki za rękę, ona przychodziła z propozycją, nie?
Mhm.
Że ona może zrobić to, to, to i to, że takie ma możliwości, że jeżeli czegoś nie zrobi, to może to przekazać komuś innemu, ma bazę kontaktów i tak dalej, nie? Więc tutaj też jest ważne, z kim współpracujemy, nie? Więc to do takiego rekrutowania naprawdę, wiesz, no nie sztuką jest kogokolwiek zatrudnić.
Mhm.
Naprawdę nie jest żadna sztuka. Wrzucasz ogłoszenie, bierzesz pierwszą lepszą osobę, zatrudniasz, nie? Ale do rekrutacji, jeżeli chcemy w jakiś tam sposób, wiesz, podejść tak strategicznie, to musimy pomyśleć i o swoim budżecie, i o swoich potrzebach, i o tym, czego potrzebuje aktualnie moja firma, o kompetencjach danej osoby, o komunikacji, o tym, o osobowości, więc zdecydowanie trzeba rekrutować z głową.
Mhm. No właśnie, tych elementów, które teraz wymieniłaś, było co najmniej 5 i myślę, że osoba, która nigdy tego nie robiła, już ma taką wielką głowę, więc jakbyśmy to sobie tak w krokach tak postrukturyzowały.
No dobra, no to usystematyzujmy to, nie? No właśnie, tak.
Od czego zaczynamy? Chcemy rekrutować. Nie jesteśmy jeszcze gotowe, ale wiemy, że to będzie dobra decyzja.
Mhm. No dobra, no to zacznijmy od tego, że po pierwsze trzeba podjąć tę decyzję, zanim de facto będę gotowa, nie?
Mhm.
Czyli wiesz, w momencie, kiedy jestem teraz, ja podejmuję decyzję i to w zasadzie na każdym etapie biznesu. No może nie ktoś, kto założył działalność przedwczoraj, no to jeszcze może być za wcześnie, nie?
Mhm.
Ale załóżmy, że działasz już sobie tam, nie wiem, pół roku, rok, 2 lata solo I chcesz skalować, chcesz rozwijać swoją firmę, chcesz wejść na wyższy level, no to to jest dobry moment, żeby podjąć decyzję o tym, że chcesz zatrudnić wsparcie.
Mhm.
Nawet jak nie jesteś gotowa, no to jest czas na to, żeby się przygotować. Bo o jednej rzeczy nie powiedziałyśmy, a to jest, myślę, ważne, że to nie jest tak, że wiesz, jak w przypadku firmy zatrudnianie kogoś na etat, że ty nie zatrudniasz tej osoby na 160 godzin w miesiącu, czyli 8 godzin dziennie wychodzi tak średnio, znaczy średnio, no średnio 160 godzin w miesiącu, tylko ty zatrudniasz tę osobę najczęściej na godziny.
Mhm.
I to jest świetny sposób na to, żeby nauczyć się w ogóle delegowania, nie? Czyli po pierwsze podejmujemy decyzję o tym, że zatrudniamy daną osobę w momencie, kiedy jeszcze nie jesteśmy na to przygotowane. Po drugie, ja bym tutaj wstawiła mimo wszystko to przygotowanie, czyli trzeba się zastanowić nad tym, jaki ja mam budżet, jakiego budżetu przekroczyć nie mogę, bo może być tak, że wiesz, ja określę sobie budżet, dajmy na to, nie wiem, 500 zł, 1000 zł na miesiąc, ale jeżeli będzie taka potrzeba i się okaże, że ta asystentka, ten asystent, ten podwykonawca mi się sprawdza, to ja mogę zwiększyć ten budżet do 2000, bo mam na to przestrzeń, nie?
Mhm.
Czyli jakby przygotowujemy się do tego. Określamy potrzeby. Czego my potrzebujemy, jakiego rodzaju wsparcia potrzebujemy tak naprawdę, nie? No to by były te dwa pierwsze podstawowe punkty.
Mhm.
Trzeci?
Trzeci to myślę, że to jest właśnie dopasowanie tej osoby do nas i do tego stanowiska, czyli też tak jakby te kompetencje miękkie bardziej, ten styl komunikacji i to, czy my się w ogóle zgramy, czy ta chemia będzie między nami. I okej, na dzień dobry pewnie nie będziemy, bo ja to bym, wiesz, wyskoczyła z testem i sprawdźmy się, zobaczmy, czy ty mi się sprawdzisz.
Nie wolno ludziom proponować testu na dzień dobry, już o tym tyle razy rozmawiałyśmy.
Oj, nie wiem, ja tam bym, wiesz, ja bym tam wrzucała jako wymóg must have, natomiast wiadomo, trzeba sobie sprawdzić, czy komunikacyjnie my się zgramy. Myślę, że fajnym rozwiązaniem tutaj też jest takie zadanie testowe, bo na zadaniu testowym my sprawdzamy nie tylko jakość tego i wykonanego zadania, ale też to, czy my potrafimy delegować, czy
Tak, to byłby dla mnie punkt czwarty, nie?
nie?
Zadanie testowe.
Tak.
No, tak, delegowania można się nauczyć zdecydowanie, ale zadanie testowe, tak jak mówisz, ono ma dwie funkcje, tak przynajmniej bym powiedziała, że dwie funkcje.
Mhm.
Po pierwsze sprawdza kompetencje danej osoby, czyli takie, wiesz, umiejętności twarde, co ona potrafi tak realnie, a po drugie sprawdza umiejętności miękkie, czyli jak dowozi, jak komunikuje, na jakim poziomie ty jesteś zadowolona, jak podchodzi do feedbacku, nie?
Mhm.
Więc to są takie rzeczy, no, to jest jakby twoja działka w naszym projekcie Magnetyczna Liderka, więc ty odpowiadasz za komunikację i za to, jak ten team, jak pokazać, jak wspierać zespoły.
Mhm. <laughs> Tak.
O, tego mi zabrakło.
Tak, i też generalnie na tym etapie to, co mówisz, czyli sprawdzasz, czy ona w ogóle na przykład zrobi follow-up, bo możesz celowo nie odpowiedzieć na to zadanie próbne, możesz nie odpowiedzieć na mail.
O, to jest, to tak, to ja tak robiłam. <laughs>
Też sprawdzasz w ten sposób, czy ty dobrze zdelegowałaś to zadanie, bo jeśli i czy dopyta, bo możesz nie podać celowo jakichś szczegółów i sprawdzić, czy dopyta, czy zrobi z tym, co będzie miała.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj jest tyle miejsc, które można przetestować i zobaczyć, na ile ja muszę się zaangażować, bo na przykład jak ostatnio rekrutowałyśmy do jednego z naszych zespołów osobę, to ja się nastawiłam po prostu, że ja będę tam tyle musiała i tak dużo będę, i tak dużo, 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 a potem okazało się, że dałam za dużo i za dużo procedur, za dużo mojej uwagi i w momencie, kiedy ja zrobiłam krok do tyłu, dopiero ta osoba wystrzeliła, bo ona potrzebowała oddechu, potrzebowała samodzielności.
Mhm.
W tej chwili tak, tak.
Była się przeprocedurowana.
I w tej chwili ona w ogóle nie potrzebuje mojego wsparcia, chyba że faktycznie coś tam się wysypie nie po jej stronie, nie? Tylko po prostu coś na przykład nie działa.
Mhm.
Ale ta komunikacja nasza jest ograniczona do minimum i to jest bardzo samodzielny specjalista. Więc tutaj też czego ty potrzebujesz, bo może ty akurat potrzebujesz osoby, z którą będziesz zderzać swoje pomysły. Ja tak mam i mam taką asystentkę, z którą mogę zderzyć mój pomysł i ona mi powie, że wiesz co, może tak, a może jednak byśmy zrobiły inaczej. I to jest dopiero wartość, no ale to też jest coś, za co musisz zapłacić ekstra, więc to ten budżet, o którym powiedziałaś wcześniej, też jest mega istotny, ale odjeżdżam, więc zadanie testowe, dopasowanie do stanowiska.
Mhm. Tak, ale tutaj ja bym jeszcze miała dygresję a propos samodzielności tego pracownika, bo widzisz, ja na przykład jak pracowałam jako asystentka, to ja byłam takim człowiekiem, który strasznie nie lubił, jak się go nadzorowało, nie? Ja zawsze dowoziłam tematy, zawsze wszystko było na czas, ale jak ten klient nade mną gdzieś tam, wiesz, cały czas mnie pingał, a kiedy to będzie, masz termin na to, ja mówię, ja nie potrzebuję, żebyś ty mi przypominał, to zadanie będzie zrobione, nie? No i teraz tu znowu zderzamy potrzeby dwóch stron, nie?
Tak.
Czy ty zatrudniasz osobę, której zlecasz i chcesz ją kontrolować, no to warto też dobrać sobie taką osobę, która się temu podda, a nie będzie się frustrować, nie? Bo jeżeli ktoś miałby mi zlecić zadanie i wiesz, i stać nade mną i pilnować mnie na każdym kroku, to ja bym dostała furii, więc tu znowu jest zadanie testowe, ono ma, oprócz tego, że sprawdza kompetencje miękkie i twarde, to ono jest po to, żeby obie strony, obie, tu zaznaczam, obie strony przetestowały, czy nam się będzie dobrze współpracowało. I może być tak, że ty będziesz super, hiper zadowolona ze swojego podwykonawcy, czy z potencjalnego podwykonawcy, czy osoby, którą zatrudniasz do zespołu. Ona powie, ja nie chcę, bo ja się nie czuję w takiej komunikacji. Znowu wracamy do tego, co mówiłaś o chemii, o zaufaniu, o tym, wiesz, o tej komunikacji, nie? Więc zadanie testowe, czyli ten nasz punkt czwarty, który nam się tu rozrósł jak hybryda, jest po to, żeby każda ze stron sprawdziła, czy ta współpraca ma w ogóle szansę powodzenia.
<laughs>
No i jest jeszcze jeden punkt bardzo ważny, czyli formalności, nie?
Tak.
Czyli wiesz, umowa, regulaminy, procedury przekazania wszystkiego, kontrakt, w ogóle procedury jako takie, nie? Jak nie ma procedur w firmie, to warto, a chociażby zlecić komuś, żeby je napisał. No i onboarding.
Onboarding to jest coś, co myślę sobie, że jest jedną z ważniejszych rzeczy już po podpisaniu umowy i podjęciu decyzji, znaczy o podjęciu decyzji o współpracy i po podpisaniu umowy, nie?
Tak, ja właśnie o tym nagrywałam rolkę, którą dzisiaj puszczałam, że nie ma się co zastanawiać, czy onboarding jest potrzebny, czy procedury są potrzebne. One są potrzebne. Nawet jeśli na co dzień my nie zaglądamy do nich, nie? No bo mamy przecież pełno procedur u różnych klientów i to nie jest tak, że ja przed każdym wypełnieniem zadania muszę tam zajrzeć i sobie przelistować, co tam jest, ale one są na sytuację, kiedy chcemy właśnie wdrożyć kogoś nowego i na sytuację, kiedy nam się to wszystko rozmywa i zaczyna panować chaos. To zawsze możemy wrócić i przecież mamy tak i tak i tak. No i bez tego tak naprawdę będzie zawsze jakiś taki galimatias, bo ktoś będzie myślał, że jest tak, a ktoś będzie myślał, że jest tak i tak dalej.
Nie, jest wszystko jasno spisane i wiesz, zawsze można do tego zajrzeć. Nie? Znaczy ja nie jestem fanką procedur jako takich, żeby nie lubię ich spisywać. Większość procedur u mnie w firmie siedzi mi w głowie, co jest problematyczne dla osób, które ze mną współpracują. Zdaję sobie z tego sprawę, natomiast dla mnie procedury są zbyt sztywne czasami, nie? I wiesz, no i okej, procedury są dobre, jak najbardziej one są potrzebne, ale ja bym jeszcze dodała do nich tę nutkę elastyczności mimo wszystko, nie? Więc tak, onboarding, no i taki bonusowy punkcik, czyli zaufanie do siebie i swojej intuicji trochę, nie? Wiesz, rozmawiasz z drugą osobą, no i albo ci się pali, wielokrotnie tak miałam, że mi się palił taki wielki czerwony neon, nie? Bo coś mi, kurczę, nie grało, nie?
Pinga, tak.
Tak, ale wiesz, no ja wiem, że coś mi nie gra, ale nie wiem, co to jest. Po prostu nie wiem, ale w momencie, kiedy wiem, że coś mi nie gra, albo wręcz przeciwnie, miałam taką rozmowę rekrutacyjną, że wiesz, ja od początku wiedziałam, że niezależnie od tego, co ta osoba powie, ja chcę ją mieć w swoim zespole, nie? Więc ten taki, to jest nie do określenia w ogóle, nie? To jest taki kobiecy element bardzo, nie? Że wiesz, czujesz, nie?
Tak, tak.
Chcesz albo nie chcesz. Jest jakiś powód, nie? Że podświadomość gdzieś tam odbiera, nie? Sygnały, ale tak warto posłuchać, nie?
Ale wiesz co, całe ciało czasem, nie? Całe ciało aż reaguje na to, że po prostu ty się tak dobrze czujesz w tej relacji, ale tu też jest pewien haczyk, bo pamiętaj, że podobne przyciąga podobne i w momencie, kiedy my się fantastycznie z kimś dogadujemy, to i tak warto go przetestować, dać mu to zadanie trudne i zobaczyć.
No. Nie wolno testować ludzi. <laughs>
<laughs> Przetestować kompetencje, bo zobacz, wyobraź sobie, ja też kiedyś mówiłam o tym, pamiętam w social mediach, taka mi się dyskusja wywołała, kiedy my zatrudnimy do zespołu na przykład 4 osoby wizjonerów, którzy będą sypać pomysłami, oni się będą świetnie ze sobą bawić, nie?
Nie, no to w ogóle nie ma sensu, wiesz.
I oni Dokładnie.
Będą się świetnie bawić, na pewno.
Natomiast te zadania nie będzie komu ich realizować, nie? Więc tutaj też trzeba myśleć o tych wszystkich elementach razem, ale tak, intuicja to jest ta taka, powiedziałabym, posypka na wierzchu, ten brokacik, którego też nie można ignorować, bo on po prostu potrafi wszystko zmienić i wywrócić do góry nogami i w tę dobrą stronę, nie? Także jak najbardziej.
Dobra, to ja myślę, że tak omówiliśmy pokrótce najważniejsze punkty rekrutacji. Ja pozwolę sobie jeszcze podsumować, zrobić taki Oddzielmy kreską 5 punktów, jak rekrutować z głową, jak podejść do rekrutacji strategicznej. Czyli po pierwsze, zacznij, zanim jeszcze jesteś gotowa. Po drugie, określ potrzeby swoje i sprawdź potrzeby drugiej strony. Po trzecie, dopasuj osobę do stanowiska. Ta indywidualizacja jest tutaj mega istotna. Po czwarte, zadanie testowe, czyli przetestujcie, czy Wam się będzie dobrze razem współpracowało, czy obie strony na pewno tego chcą i czy się będziecie dogadywać. Po piąte, formalności, umowa, kontrakt, procedury, onboarding, faktura, czyli płatności również.
Tak.
No i taki brokacik na samym końcu, czyli intuicja. To jest te 5, a w zasadzie 6 najważniejszych punktów. Oczywiście każdy z nich można rozbić na podpunkty. Do każdego można dopisać całe drzewko genealogiczne i w ogóle jeszcze mnóstwo różnych innych rzeczy, ale to już robimy w naszym programie Magnetyczna Liderka. Kilka słów o programie może jeszcze, to jak już wspomniałam, to dodam, że jest to nasz program, w którym uczymy przedsiębiorczynie, jak skalować ich działalność. Połączenie mastermindu z konkretną wiedzą, z konkretnymi masterclassami, ale też z takim networkingiem i grupą wsparcia. Damy Ci tutaj linka, jeżeli to uznasz, że jest to coś dla Ciebie, to gorąco zapraszamy. Aga, kiedy rekrutować?
Dokładnie. Kiedy rekrutować? Kiedy nie jesteśmy na to jeszcze kompletnie gotowe.
W roku jeszcze kilka dni, żeby przemyśleć, czy rekrutacja jest dla Was i podjąć decyzję, czy chcecie z nami być w Magnetycznej Liderce. Także kochani, bardzo Wam dziękujemy.
Dokładnie.
No i cóż, do usłyszenia za 2 tygodnie.
Do usłyszenia.